Halo, halo, tu kanał Balszoi. Wiadomości dobre lub złe, ale zawsze prawdziwe. Nadajemy 28 lotniczy przegląd tygodnia, lotniczy głos w Twoim domu, telefonie, telewizorze i czort wie czym jeszcze. Podobnie jak co tydzień czekają na Was doniesienia z kraju i wszechświata, i to zarówno tego bliższego, jak również dalszego. I tym razem jestem z siebie bardzo zadowolony, że udało się wszystko dopiąć, bo tradycyjnie już przygotowanie kolejnego odcinka LPT trwało bardzo długo, a to m.in. dlatego, że materiały wypuszczane w ramach tego formatu nie należą do najkrótszych. A propos, to bardzo się cieszę, że po raz kolejny nie musiałem uciekać się do robienia numeru podwójnego, za czym prywatnie nie przepadam. A teraz już zaczynamy i na początek tradycyjnie wiadomości, które z różnych względów nie znalazły się w poprzednim numerze LPT. Szwecja, 12 listopada 2023 roku. Jak donoszą źródła dobrze poinformowane, władze Szwecji podjęły decyzję w sprawie wycofania się tego państwa z programu budowy samolotu wielozadaniowego piątej generacji Tempest, chociaż według niektórych, m.in. polskich redakcji, Tempest ma nie być maszyną piątej, ale już szóstej generacji. Pierwszy egzemplarz Tempesta, nad opracowaniem którego pracują aktualnie Wielka Brytania, Japonia i Włochy, ma wznieść się w powietrze do 2035 roku, jednakże informacja ta nie jest do końca potwierdzona, a wycofanie się z programu budowy Tempesta Szwecji może stanowić zapowiedź sporych problemów z dopięciem harmonogramu budowy samolotu. Nie jest to jedyny program budowy samolotu wielozadaniowego przyszłości, który ma być realizowany na terenie Europy. Kolejnym takim programem jest FCAS. W jego ramach ma powstać maszyna, która docelowo ma zastąpić samoloty Rafale, Eurofighter Typhoon oraz używane przez Hiszpanów samoloty EF-18 Hornet. Natomiast w projekcie noszącym robocze oznaczenie Tempest widziany jest następca samolotów Eurofighter Typhoon oraz japońskich Mitsubishi F-2. Rumunia, 13 listopada 2023 roku. Jak donoszą media ukraińskie, na terenie Rumunii doszło do oficjalnego otwarcia ośrodka szkoleniowego, w którym mają się szkolić piloci samolotów wielozadaniowych F-16. W pierwszym rzędzie zadania szkoleniowe mają wykonywać piloci ukraińskich sił powietrznych, których przeszkolenie ma potrwać co najmniej pół roku, chociaż mówi się także o znacznie dłuższym programie szkoleniowym, który może zakończyć się latem 2024 roku lub nawet wczesną jesienią. Centrum położone jest na terenie rumuńskiej bazy w Fetesti, 150 km na wschód od Bukaresztu. Nie będzie ono wykorzystywane tylko do szkolenia pilotów ukraińskich, ale zostało stworzone także z myślą o pilotach z państw członkowskich NATO.
W stworzeniu centrum brała udział firma Lockheed Martin, która jest producentem samolotów wielozadaniowych F-16. Aktualnie w bazie Fetesti wykorzystywane są stare duńskie i holenderskie samoloty F-16, których na dodatek jest niezbyt wiele. Do końca roku na terenie bazy ma znaleźć się do 18 samolotów F-16, natomiast terminy dostaw nie zostały jeszcze podane do publicznej wiadomości. Iran, 13 listopada 2023 roku. Znany m.in. z działań prowadzonych przez armię rosyjską na terenie Ukrainy dron Shahed-136 przeszedł poważną modernizację. Amunicja krążąca Shahed-136 otrzymała silnik odrzutowy, a ponadto została wyposażona w instalację pozwalającą na śledzenie lotu drona z jego perspektywy w czasie rzeczywistym przez operatora znajdującego się w stanowisku kierowania dronem. Jak wynikało z nagrania, samochód, z którego odpalono pierwszego odrzutowego Shaheda 136, rozpędził się mniej więcej do 190 km na godzinę. Wprowadzenie modernizacji do znanych z uderzeń na różne części Ukrainy Shahedy 136 stanowi spory skok technologiczny względem stosowanych do tej pory egzemplarzy z napędem tłokowym, które nie posiadały głowicy optoelektronicznej pozwalającej na śledzenie i kontrolowanie lotu drona w czasie rzeczywistym, a jedynie po zaplanowanej wcześniej trasie. 13 listopada 2023 roku tym razem przenosimy się do Rosji. Jak poinformowały media rosyjskie, w 2025 roku planowane jest zakończenie budowy pierwszego prototypu nowego rosyjskiego myśliwca piątej generacji, który ma stać się uzupełnieniem dla produkowanego aktualnie samolotu Su-57. Mowa oczywiście o lekkim samolocie myśliwskim Su-75. Jednocześnie na terenie Rosji rozpoczęły się poszukiwania zakładów, które będą odpowiedzialne za produkcję nowych samolotów. Jak do tej pory program rozwoju samolotów Su-57 rozwija się dość powoli, co może dawać pewne powody do niepokoju. Rosjanie deklarują, że produkowane obecnie samoloty Su-57 mają być odpowiednikami samolotów F-22 Raptor, podczas gdy lżejszy Su-75 ma nawiązywać do samolotów F-35, które są na dużą skalę wprowadzane do służby w Stanach Zjednoczonych i państwach członkowskich NATO, pomimo licznych problemów, na które napotyka ta platforma. A co się jeszcze tyczy Su-75, to Rosjanie zadeklarowali, że będą poszukiwali okazji do prowadzenia eksportu nowych samolotów, które mają być zintegrowane m.in. z zachodnimi radarami. Jedną z cech Su-75 ma być także możliwość startu i lądowania z krótkiego pasa o długości od 400 do 500 metrów. 13 listopada 2023 roku Australia. Australijczycy zdecydowali się przekazać siłom obronnym Nowej Gwinei dwa samoloty transportowe PAC-750XL.
Maszyna została wybrana przez siły Nowej Gwinei ze względu na możliwość wykorzystywania przygodnych pasów startowych. Jednocześnie na terenie Australii przeszkolenie z zakresu wykonywania lotów na samolotach PAC-750XL przeszło 4 pilotów. Przeszkolenie przeszli już także członkowie personelu naziemnego. Samoloty w liczbie co najmniej jednej sztuki były już wykorzystywane przez Papuę Nową Gwineę, natomiast jeden z tych samolotów od 5 lat stał po prostu w hangarze, ponieważ brakowało okazji i personelu potrzebnego do przeprowadzenia przeszkolenia z zakresu eksploatacji tej maszyny. Dzięki dostarczeniu dwóch samolotów oraz przeprowadzeniu szkolenia personelu latającego, lotnictwo Papui Nowej Gwinei może teraz korzystać z trzech samolotów PAC-750XL, które nazwane są Fox 1, Fox 2 i, tu pewne zaskoczenie, Fox 3. Samoloty będą wykorzystywane zarówno do przeprowadzania lotów patrolowych, jak również wykonywania zadań transportowych. Australijczycy odpowiadają nie tylko za dostawy samolotów, ale także za zapewnienie obsługi technicznej samolotom dostarczonym do Papui Nowej Gwinei oraz przeprowadzanie napraw serwisowych. 15 listopada 2023 roku Czechy. Grupa czeskich wolontariuszy, znanych lepiej jako grupa o nazwie Prezent dla Putina, uznała, że przystąpi do organizacji zbiórki na zakup śmigłowca UH-60 Black Hawk dla sił ukraińskich. Według deklaracji Czechów zbiórka ma rozpocząć się 17 listopada. Dotychczas największym sukcesem grupy było zebranie ponad 90 milionów koron czeskich, czyli 16 milionów 119 tysięcy 689 zł i 90 groszy, które zostały przeznaczone na zakup zestawów przeciwlotniczych Wiktor, które trafiły w ręce armii ukraińskiej. Trudno powiedzieć, jak rozwinie się nowa zbiórka. Jako osoba prowadząca kanał apeluję o to, by szanowni widzowie składali się na pomoc wszystkim ofiarom wojny na Ukrainie, a nie dokładali swoich cegiełek do przedłużania tego konfliktu w ten czy inny sposób. 16 listopada 2023 roku Ukraina. Na wieść o pojawieniu się nowych odmian amunicji krążącej Shahed-136, która w niektórych polskich mediach jest nazywana dronem kamikadze, Ukraina ogłosiła, że każdego miesiąca będzie produkować kilkadziesiąt krajowych odpowiedników irańskiej amunicji krążącej, która wykorzystywana jest na froncie już od kilku miesięcy. Poinformował o tym ukraiński minister przemysłu strategicznego Oleksandr Kamyszyn, który jednocześnie stwierdził, że na Ukrainie właśnie zaczęła się produkcja odpowiednika irańskiego Shaheda 136. Przypomnijmy, że drony Shahed-136 są produkowane od co najmniej kilku lat w uznawanym przez Zachód za znacznie uboższe państwo Iranie, A od co najmniej roku także w uznawanej za kompletnie upadającą i przegrywającą na wszystkich frontach Rosję, gdzie Shahed-136 jest znany jako Geran 2. Jednym słowem brawo, brawo i czekamy na kolejne wielkie sukcesy ukraińskiego przemysłu. Turcja, 17 listopada 2023 roku. Jak donoszą tureckie media, tamtejsze Ministerstwo Obrony Narodowej zdecydowało się rozpocząć rozmowy z konsorcjum Eurofighter w celu pozyskania samolotów Eurofighter Typhoon, które mają stanowić znaczące wzmocnienie dla sił powietrznych Turcji, która w ostatnich miesiącach miała poważne problemy z uzyskaniem dostępu do pakietów modernizacyjnych pozwalających na podniesienie standardu tureckich samolotów F-16 do wersji Viper, czyli Blok 70-72. Podczas trwających rozmów nad budżetem obronnym państwa na rok 2024 minister Jasar Güler powiedział parlamentowi, że będzie podejmował współpracę z Brytyjczykami w celu pozyskania nowoczesnych samolotów wielozadaniowych czwartej generacji. Decyzja ta związana jest nie tylko z problemami w kwestii modernizacji tureckich samolotów F-16, ale także z usunięciem Turcji z programu budowy samolotów F-35 oraz postępującym w szybkim tempie programem wzmocnienia sił powietrznych Grecji, która jest traktowana przez Turcję jako potencjalny przeciwnik w basenie Morza Egejskiego. Aktualnie jedyną przeszkodą w zawarciu porozumienia w kwestii zakupu samolotów Eurofighter Typhoon jest rząd niemiecki, który niechętnie wyraża zgodę na dostawy sprzętu wojskowego do Turcji ze względu na działania podejmowane przez Turków przeciwko siłom kurdyjskim. Chiny, 17 listopada 2023 roku. Jak donoszą europejskie portale, na terenie Chińskiej Republiki Ludowej trwają zaawansowane testy nowego samolotu wczesnego ostrzegania, który według ujawnionych danych ma nosić nazwę KJ-600. Samolot został sfotografowany podczas lotu próbnego. Zaobserwowana wówczas maszyna nosiła barwy marynarki wojennej Chińskiej Armii Ludowo-Wyzwoleńczej. Według zachodnich analityków zajmujących się sprawami chińskimi, jak do tej pory zostały wyprodukowane co najmniej 4 prototypy, jednakże do tych informacji należy odnosić się z pewną dozą nieufności. Analitycy wskazują, że nowy samolot w dużym stopniu przypomina amerykańskie samoloty pokładowe wczesnego ostrzegania E-2 Hawkeye oraz anulowanego radzieckiego Jaka-44. Pojawiają się poważne wątpliwości dotyczące ewentualnego wykorzystania maszyn KJ-600 na pokładach budowanych i pozostających obecnie w chińskiej służbie lotniskowców i te same sugestie wskazują na to, że możliwe jest, iż będzie to maszyna bazowania lądowego.
Wielka Brytania, 17 listopada 2023 roku. W testach drona Mojave wzięła udział brytyjska marynarka wojenna. Royal Navy do udziału w testach drona Mojave wytypowała lotniskowiec HMS Prince of Wales. Testy drona zostały rozpoczęte w dniu 15 listopada 2023 roku, po tym jak jeden dron został wydzierżawiony przez brytyjską flotę na okres 7 miesięcy w celu przetestowania możliwości wykorzystania podobnych jednostek na pokładach okrętów pływających pod brytyjską banderą i wchodzących w skład brytyjskiej floty wojennej. W dniu 17 listopada przeprowadzono testy startu i lądowania na pokładzie lotniskowca. Już wcześniej Brytyjczycy testowali możliwości dostarczania zaopatrzenia na pokład lotniskowca za pomocą dronów zaopatrzeniowych. Testy zostały wówczas ukończone z bardzo dobrym wynikiem i mówi się o tym, że były bardzo udane. Aktualnie testy drona Mojave odbywają się u wybrzeży Stanów Zjednoczonych. W przeprowadzeniu prób uczestniczyli także przedstawiciele firmy General Atomics, będącej producentem drona. Stany Zjednoczone, 17 listopada 2023 roku. Amerykanie poinformowali, że dostarczą części zamienne do samolotów F-16 wykorzystywanych do szkolenia przez ukraińskich pilotów m.in. na terenie Stanów Zjednoczonych, a także na terenie rumuńskiego ośrodka szkoleniowego. Jednocześnie przedstawiciele Pentagonu zadeklarowali, że już po rozpoczęciu dostaw samolotów F-16 bezpośrednio na Ukrainę, Amerykanie będą dostarczali części zamienne, które mają pozwolić na utrzymanie całej ukraińskiej floty samolotów F-16 w stanie lotnym przez co najmniej 90 dni. W przypadku braku dostaw części zamiennych ukraińskie samoloty F-16 mogą zostać uziemione w przeciągu kilku miesięcy wykonywania aktywnych lotów, a tego nie chce ani Pentagon, ani Ukraińcy. 17 listopada 2023 roku Chorwacja. Chorwackie siły powietrzne coraz bliżej uzyskania pełnej gotowości bojowej, po tym jak państwo to zostało zmuszone do wycofania ze swoich sił powietrznych samolotów MiG-21, których stan techniczny budził już spore obawy. Tymczasem 18 listopada potwierdzono informację o dostawie trzech pierwszych zamówionych samolotów Rafale. Będą to samoloty pochodzące z zamówienia opiewającego w sumie na 12 maszyn, które zostało złożone przez władze chorwackie. Przekazanie trzeciego samolotu przeznaczonego dla chorwackiego lotnictwa odbyło się w dniu 17 listopada 2023 roku na terenie Francji. Jest to pierwsza maszyna w wersji jednomiejscowej, która trafiła w ręce Chorwatów. Już wcześniej Nad Adriatykiem znalazły się dwie maszyny w wersji dwumiejscowej, która jest wykorzystywana zarówno do prowadzenia lotów operacyjnych, jak również szkolno-treningowych. Do końca tego roku Chorwaci powinni otrzymać przynajmniej jeszcze jeden samolot w wersji jednomiejscowej. Kolejne dostawy powinny być zrealizowane w 2024 i na początku 2025 roku. Zgodnie z planem dostaw w grudniu 2024 roku w Chorwacji ma być już 8 sprawnych samolotów Rafale. 17 listopada 2023 roku Federacja Rosyjska. Ukraińcy poinformowali, że zakłady lotnicze w Smoleńsku zostały zaatakowane przez bezzałogowe statki powietrzne. Świadkowie donosili o pojawieniu się licznych samochodów strażackich, które miały uczestniczyć w akcji gaśniczej na terenie zakładów lotniczych w Smoleńsku. Atak przeprowadzony przez drony ukraińskie został potwierdzony także przez gubernatora obwodu smoleńskiego Wasyla Anochina, który napisał o tym na swoim kanale w portalu Telegram. Znaczna część dronów miała zostać oficjalnie zniszczona, przynajmniej według Anochina. Atak został przeprowadzony o godzinie 8:00, natomiast działania prowadzone przez drony miały zostać zakłócone za pośrednictwem systemów walki elektronicznej, co doprowadziło do tego, że jeden z dronów po utracie kontaktu ze stanowiskiem dowodzenia spadł na ziemię, co miało spowodować pożar na terenie smoleńskich zakładów lotniczych, czyli można powiedzieć, że w sumie atak się udał. 18 listopada 2023 roku Federacja Rosyjska. Rosjanie zaprezentowali prototyp i ogłosili, że rozpoczynają produkcję bezzałogowego helikoptera SH-3000. Prace nad dronem miały zostać zrealizowane w rekordowym tempie, gdyż trwały około roku. Aktualnie poinformowano jedynie o rozwoju cywilnych wersji drona, chociaż niewykluczone, że już niebawem pojawią się także wersje wojskowe. Dron ma 13 metrów długości, a jego prędkość maksymalna ma dochodzić do 210 km na godzinę. Dron produkowany przez firmę Aeromax ma być w stanie wykonywać loty na dystansie do 900 km przy długotrwałości lotu dochodzącej do 5 godzin. Zaprezentowany dron jest maszyną typu cargo, zdolną do przenoszenia ładunku o masie do 1000 kg. A teraz już zapraszam Państwa na serwis krajowy, w którym jak zwykle bywa nie zabraknie doniesień z naszego rodzimego lotnictwa. Na szczęście tym razem będą dominowały tak zwane dobre wieści, chociaż wciąż czekamy na finał pewnych spraw, o których wspominałem w poprzednich numerach LPT, a sprawy te raczej do najweselszych nie należą. Tak czy inaczej zaczynamy. Na początek tradycyjnie informacje, które nie zmieściły się w poprzednim wydaniu lotniczego przeglądu tygodnia i w poprzednim serwisie krajowym, a więc 13 listopada 2023 roku Gdynia. W dniu 10 listopada dowódca Brygady Lotnictwa Marynarki Wojennej w Gdyni odebrał tytuł honorowy przodujący oddział Wojska Polskiego, który został nadany Brygadzie Lotnictwa Marynarki Wojennej Za szczególne osiągnięcia, wybitny dorobek i zasługi w wykonywaniu zadań służbowych przez Ministra Obrony Narodowej decyzją z dnia 28 lipca 2023 roku. Brygada Lotnictwa Marynarki Wojennej powstała w 1994 roku w ramach ujednolicenia struktury organizacyjnej samodzielnych dotąd jednostek lotnictwa morskiego. 1 listopada brygada rozpoczęła działalność, a od 1 stycznia 1996 roku w ramach brygady zostały sformowane 3 dywizjony lotnicze, 3 bataliony zabezpieczenia i polowe warsztaty lotnicze. W wyniku przeprowadzonej reorganizacji udało się stworzyć strukturę pozwalającą na rozdzielenie elementów lotniczych od elementów zabezpieczenia, co stanowiło element przygotowań Wojska Polskiego do wstąpienia w struktury Paktu Północnoatlantyckiego. Lotnikom z Brygady Lotnictwa Marynarki Wojennej życzymy wielu dalszych sukcesów i owocnej służby. 13 listopada 2023 roku, Kraków, już po raz 61 w tym roku. Lotnicy z 8. Bazy Lotnictwa Transportowego wykonali zadanie w ramach akcji Serce, tym samym poprawiając dotychczasowy rekord lotów tego typu wykonanych w ciągu jednego roku kalendarzowego. Wcześniejszy rekord wynosił 60 zadań i został pobity w 2021 roku. Jednakże wszystko wskazuje na to, że jeszcze przed końcem roku ilość lotów wykonanych w ramach akcji Serce będzie znacznie większa. Zadania realizowane przez pilotów Wojska Polskiego w ramach akcji Serce oraz innych misji ze statutem Hospital są bardzo często niedoceniane, ale stanowią istotny element budowania zaufania społecznego w stosunku do Wojska Polskiego. Na szczególną uwagę zasługuje fakt, że załogi pełnią ciągły dyżur i są gotowe do wykonywania lotów transplantacyjnych także w trudnych i bardzo trudnych warunkach atmosferycznych. 15 listopada 2023 roku Koprzywnica. Jak donosi Polska Agencja Prasowa, członkowie grupy eksploracyjno-historycznej Wisła z Koprzywnicy odnaleźli wrak niemieckiego samolotu bombowego z czasów II wojny światowej Heinkla He-111, który latem 1944 roku został zestrzelony przez Armię Czerwoną. W rozmowie z dziennikarzami Krzysztof Pitra z grupy Wisła powiedział: Nikt nie potrafił podać dokładnego miejsca. Udało się nam to namierzyć dopiero przy użyciu wykrywaczy metali i analizie map na geoportalu. Kiedy na jednej z działek sygnał stał się bardzo mocny, podjęliśmy decyzję o eksploracji tego miejsca.
Prace wykopaliskowe, to już nie Krzysztof Pitra, prowadzone przez członków grupy rozpoczęły się w połowie października, natomiast znalezisko było dla nich sporą niespodzianką, ponieważ nikt nie spodziewał się, że uda im się wykopać wrak He-111. Prawdopodobnie ten konkretny Heinkel został zestrzelony 8 sierpnia 1944 roku pod Krzcinem. Krzysztof Pitra z przywołanej grupy wspomina: z relacji mieszkańców wiemy, że samolot leciał bardzo nisko, został zestrzelony przez żołnierzy radzieckich, wzbił się w górę i z impetem spadł na ziemię, tworząc potężny lej. Palił się podobno 3 dni. Według różnych wersji, po kilku albo kilkunastu dniach od katastrofy, Sowieci kazali mieszkańcom zebrać szczątki samolotu i wrzucić wszystko do leja. 15 listopada 2023 roku, Mińsk Mazowiecki. Polscy piloci zapowiadają, że już niebawem będą wykonywali samodzielne loty na samolotach FA-50GF, które weszły na wyposażenie polskiego lotnictwa wojskowego. Aktualnie loty na samolotach FA-50GF dostarczonych do Polski są wykonywane z udziałem instruktorów z Korei, którzy zostali skierowani do Mińska Mazowieckiego przez firmę Korea Aerospace Industries. Każdy polski pilot ma wykonać co najmniej 3 loty z koreańskimi instruktorami. Chodzi m.in. o start, lądowanie, podejście do lądowania touch and go, czyli przyziemienie i po chwili poderwanie się do lotu. Dopiero po zrealizowaniu całego programu możliwe jest wykonanie samodzielnych lotów. Zgodnie z zapowiedziami oficera prasowego 23. Bazy podpułkownika Marcina Boruty, pierwszy samodzielny lot polskiego pilota na samolocie FA-50GF miał miejsce w przeciągu tygodnia od wygłoszenia oświadczenia i zadanie to zostało zrealizowane w dniu 16 listopada, gdy pierwszy polski pilot wykonał samodzielny lot na FA-50GF. Nazwisko pilota nie zostało jak do tej pory podane do publicznej wiadomości. Wiadomo jednak, że pierwszy lot na FA-50GF wykonał mężczyzna. Ten nomen omen historyczny moment próbowali wykorzystać niektórzy politycy, swoją drogą akurat powiązani ze środowiskiem nastawionym niechętnie wobec pomysłu zakupu FA-50GF. Pilotom życzę wielu sukcesów, bez względu na moją prywatną opinię o samolocie FA-50GF. 17 listopada 2023 roku, Dęblin. Major pilot Adrian Chudziński stał się drugim pilotem w historii Sił Powietrznych Rzeczpospolitej Polskiej, któremu udało się przekroczyć próg 1000 godzin wylatanych na samolocie szkolno-treningowym M346 Bielik. Pilot służy w 41. Bazie Lotnictwa Szkolnego w Dęblinie.
Tysięczna godzina za sterami Bielika została wylatana podczas nocnego lotu szkolnego, w trakcie którego major Chudziński prowadził formację złożoną z trzech samolotów M346. W sumie major Chudziński wylatał 1800 godzin. Jest zastępcą dowódcy 48. Eskadry Lotniczej. Na co dzień zajmuje się szkoleniem podchorążych Lotniczej Akademii Wojskowej w Dęblinie. Major Chudziński jest pilotem doświadczalnym na M346, co świadczy o jego dużej znajomości z tym samolotem, tak to ujmijmy. Od początku bieżącego roku major Chudziński należy do grupy pokazowej M346 Demo Team. Major debiutował podczas tegorocznych pokazów lotniczych w Radomiu. Brał także udział w szkoleniu Road 604 w Wielbarku na drogowym odcinku lotniskowym. 17 listopada 2023 roku Łódź. Jak poinformowano w piątek, łódzcy kontrterroryści przez kilka dni prowadzili ćwiczenia z policyjnymi pilotami z sekcji lotnictwa Policji Komendy Wojewódzkiej Policji w Łodzi oraz instruktorami Centralnego Pododdziału Kontrterrorystycznego Policji BOA i funkcjonariuszami Państwowej Straży Pożarnej, podczas których doskonalono umiejętności prowadzenia działań bojowych z wykorzystaniem śmigłowca. Samodzielny pododdział kontrterrorystyczny Policji w Łodzi jest jedną z 18 podobnych jednostek funkcjonujących w Polsce. Podczas ćwiczeń realizowanych w ostatnich dniach łódzcy policjanci uczestniczyli m.in. w akcji desantowania, jak również w innych zadaniach, takich jak ewakuacja rannych z udziałem Black Hawka. Śmigłowiec był widziany nie tylko nad Łodzią, ale także nad Zgierzem. Pochwalę się, bo akurat go wtedy widziałem, jak wyszedłem od dentysty. Fajny widok. No cóż, dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał był dla Państwa interesujący, a jeśli tak było, to zachęcam do wspierania kanału. Można to zrobić na kilka różnych sposobów. Po pierwsze, za pośrednictwem wirtualnej kawy, do której link znajduje się w opisie filmu. Po drugie, za pośrednictwem wsparcia w serwisie YouTube. Wspierający za pośrednictwem YouTube'a otrzymują różne drobne bonusy, na przykład wcześniejszy dostęp do filmów, dodatkowe filmy tylko dla wspierających, a także dodatkowe emotikonki. Bardzo serdecznie dziękuję za kawę, a także pozdrawiam serdecznie widzów wspierających Tomasza Mrozka, Stanisława Sawickiego, Konrada Jeszkę, Kacpra Kaszlugę, Mikołaja Jakuba Barskiego, Gdańską Wizję, Mirka Samsela, Macieja Rozparę, Piotrka Rutę, Grabka, Marka Szczepanowskiego, Roberta Nowosada, Filipa Wysoczańskiego, Rysia Borysia, Marcina Słabonia, Pankinsana oraz Heny Agliego. Wszystkiego dobrego i ogółem przeciętnie na dzień dzisiejszy the besta i ogółem całe T i dziękuję za tą wypowiedź. Do widzenia, cześć i czołem.